Cześć, z tej strony SzajBajk w leśnym szajbajkowym studiu. Mam przyjemność Was powitać w pierwszym odcinku sponsorowanym przez naszych patronów. Dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, z czym się wiąże projekt patronów Szajbajka, zarówno na kanale polskim, jak i angielskim. Nie chodzi tutaj o wsparcie mnie samego czy mojego kanału, tak żebym ja zużywał pieniądze, ale chodzi o umożliwienie nam kupowania akcesoriów, komponentów, w końcu, mam nadzieję w niedalekiej przyszłości rowerów i poddawania ich prawdziwym testom także z udziałem patronów, ponieważ wiele z tych artykułów będzie odesłanych z powrotem do fundatorów tych nagród i oni będą kontynuować już bezlitosne, długodystansowe testy tego, co widzimy. A w tym odcinku <laughs> ja chciałem powiedzieć siodełki podtorebkowe. Torebki podsiodłowe, mamy tutaj 5 modeli. Przy okazji porównania tych torebek podam Wam też kilka rad dotyczących kupowania torebek, bo jeżeli się ich nie zna, można wtopić troszeczkę, można być niezadowolonym z zakupu. Pierwsza rzecz, nad jaką się zastanawiamy, kiedy widzimy zdjęcie gdzieś tam online torebki, to to, co w zasadzie będziemy w stanie do niej włożyć. Jest jedno zdjęcie, ewentualnie zdjęcie zamkniętej, otwartej, góra kilka zdjęć. Trudno jest ocenić, co taka torebka pomieści. Nie tylko objętość tu się liczy, ale także jej kształt i o tym powiem dzisiaj. A zacznijmy od ich cen i właśnie pojemności, czyli tego, co online możemy znaleźć w sklepie. Od najtańszej do najdroższej tutaj mamy prawie 7 dolarów, czyli liczmy około tam 28 zł. Tutaj mamy 27 dolarów, czyli ponad 100 zł. Tutaj mamy prawie 70 zł, a ta w zasadzie kosztuje prawie tyle samo, czyli możemy powiedzieć w skrócie 100 zł, poniżej 7 dych i poniżej 3 dych. Jeżeli teraz chodzi o pojemność, to mamy tutaj model Topeak Wedge Dry Bag, czyli <laughs> sucha torebka, to jest 1,5 litra. Tutaj mamy podanego dla Aero Wedge iGlow z lampką 0,8 litra, dla tego Aero Wedge Pack Small też 0,8 litra i dla tych dwóch mamy 0,21 litra. To jest model Scicon 210. 210, ponieważ właśnie taką pojemność ten model posiada. Co możemy w nich zmieścić? Zacznijmy od największego i to będzie już pierwsza też rada dla tych, którzy kupują jakiekolwiek modele. Wydaje się, że skoro tu mamy 1,5 litra, a tutaj mamy 0,8, no to tu powinniśmy zmieścić prawie że dwukrotnie tyle, jednak w praktyce tak to nie wygląda. Zacznę tylko od tego, że to jest model specjalnie skonstruowany dla osób, które chcą jeździć w trudnych warunkach pogodowych. Wszystko łącznie ze szwami jest tutaj wodoodporne, pogodoodporne. Mamy tutaj odblaskowy pasek, mamy mały paseczek do założenia lampki tylnej. Otwieramy za pomocą dwóch takich klamr. Tutaj jeszcze dodatkowo rzep i oto co mieści się w środku. W środku wcisnąłem telefon, Malutka dodatkowa skrzyneczka na pudełeczko na baterię do GoPro zapasową. Mamy multitoola, mamy dętkę 26 cali 2.1 i mamy małą pompkę. Nie jest to najmniejsza pompka na rynku, mała, ale mieści się tutaj. Dodatkowo gdzieś tutaj w bocznej kieszonce mamy klucze i mam nadzieję, że tutaj widzicie po bokach dwie kieszonki z takiej siateczki. No i kształt jest dokładnie taki, jak widać na zewnątrz, czyli taki obły. Więc dobrze jest tutaj na końcu wcisnąć dętkę, bo ona się do tego kształtu dopasuje. Wykorzystujemy najlepiej pojemność tej torby. Więc kiedy weźmie się do ręki to, co tutaj mam, to średnio to się wydaje być 1,5 litra. No oczywiście 1,5 litra, no to gdybyśmy, nie wiem, powietrza możemy tam wieść 1,5 litra albo wody, no ale to wszystko ma swój kształt, więc wiadomo, wciskamy mniej. Tyle się zmieści. Teraz zaskakująco dużo zmieścimy do torebek mniejszych i to też za momencik Wam pokażę, ale zacznijmy już w takim razie od tego modelu Wedge Dry Bag, czyli jak montuje się go do sztycy. Ten montaż jest całkiem łatwy, przyjemny i już Wam to pokazuję. Torebka zamontowana pod siodłem wygląda całkiem nieźle. Nie jest to jakieś super wielkie i nie zamienia zaraz naszego roweru wyglądem w rower turystyczny. Dwa paski z klamrami montują naszą torebkę do jarzemek i dodatkowy łapie za sztycę. Będzie to mogło latać w takiej płaszczyźnie. Nie jest to system clip-on, więc on nam tutaj nie zatrzymuje całkiem tej torby, ale nie bałbym się tutaj ładować wagi, to na pewno jest wytrzymałe. Ten system się wydaje dosyć dziwny, tego rękawa tutaj zapinanego z tyłu, ale to jest zrobione w tym celu, żeby uniemożliwić dostanie się wody. To ma być szczelniejsze niż zamki. Taki system, kiedy go tutaj zawiniemy, nie pozwoli deszczowi ani błotu, niczemu dostać się do środka. Więc to dosyć fajnie wygląda. Myślę, że jedynie osoby z bardzo szerokimi udami będą mogły tutaj zahaczać. Większość kolarzy chyba z tym problemu mieć nie będzie. Przejdźmy do następnego modelu. I tutaj istotna ciekawostka. Dwa modele Topeaka, które powinny mieć taką samą objętość, absolutnie takiej samej nie mają. Widać to już na oko, czego w żadnym wypadku się nie stwierdzi na zdjęciach w internecie. Model iGlow z oświetleniem dodatkowym jest dużo węższy i po prostu mniejszy, więc w żadnym wypadku albo ten nie ma 0,8 litra, albo ten ma więcej, ale powiedziałbym, że raczej ten nie ma 0,8 litra, ponieważ dodatkowo musi zmieścić tutaj baterię, dwie baterie CR2032, no to jest to naprawdę niewielka torebka. Zamek tutaj dodatkowo łapie się, teraz to zauważyłem, rzepem. O, fajnie, żeby się nam nie rozpiął przypadkowo. I mamy podobnie, Topeak to ma w standardzie, czyli mamy Dodatkowe odblaskowe paski i w modelu Aero Wedge Pack jeszcze dodatkowo mamy tutaj możliwość zahaczenia lampki, a ten sam w sobie ma lampkę i już takiej możliwości nie ma. Szkoda, ponieważ ta lampka, tak jak sama nazwa wskazuje, to jest eye glow, czyli ona, glow to nie jest świecić, tylko to jest tak emanować, tak? Kiedy włączymy ją, a włącza się ją wciskając logo Topeaka tutaj, to nie wiem, czy teraz w ogóle widzicie, myślę, że troszeczkę widać, że ona tutaj jest czerwona. Oczywiście gdzieś tutaj jest światełko i cały ten pasek, on się będzie coraz mniej, z mniejszą intensywnością świecił tutaj, im dalej od tego światełka, od centrum świecenia. O, tak to wygląda. Będzie nam to wieczorem w nocy dawało dodatkową widoczność, natomiast to nie jest typowa lampka rowerowa i tak bym zastosował do tego systemu lampkę. Jest tutaj też taka funkcja, taki tryb migający. Proszę bardzo. Co zmieścimy do tej lampki? Do <laughs> tej lampki, no jest to też w zasadzie lampka jednocześnie, nie zmieścimy wiele. Tutaj wciskam dętkę, tutaj wciskam multitoola dodatkowo. No i na pewno zmieszczą się klucze, to na 100%. Na pewno będzie można włożyć kartę kredytową albo gdzieś tam jeszcze w plastikowych torebkach pieniądze. No i powiedzmy, że pudełeczko na baterię do GoPro i tyle. Czyli to, co nie wejdzie, to już absolutnie tu nie wcisnę telefonu. Pompka wchodzi tylko do tego największego modelu, który Wam pokazywałem. Portfel, no też tutaj nie ma szans się w żaden sposób zmieścić. Więc tak to wygląda. I teraz torebka, która powinna mieć taką samą objętość, ma dodatkowo siateczkową kieszonkę tutaj na klapie i jedną z boku, już nie siateczkową. I tutaj zmieścimy śmiało dętkę. Ja teraz tego jakoś specjalnie nie upycham, bo wiadomo, że mając taką małą torebkę trzeba dojść do takiego <laughs> systemu, gdzie jak najlepiej wykorzystamy objętość torebki. Mamy multitoola, mamy to pudełko, mamy klucze i tu jak widać mamy jeszcze miejsce. Jeżeli ktoś miałby takiego starego typu telefon mniejszy, to on by jeszcze tutaj się śmiało zmieścił. No, trudno mi jeszcze tutaj wpaść na pomysł, co tutaj można by było wrzucić dodatkowo. Widać wyraźnie, że ta nie wypełnia tak, ta zawartość nie wypełnia tak torebki, jak ta torebka była wypełniona, więc mamy tutaj zdecydowanie większą pojemność i myślę, że ta byłaby optymalna dla użytku chociażby mojego. Teraz Wam pokażę, jak wygląda zamontowanie tego pod siodełkiem. Topeak Wedge iGlow, czyli ten ze światełkiem, jest już zamontowany. Wygląda w taki sposób. Można sobie też regulować na jarzemkach siodełka, jak bardzo ma być wsunięty w stronę sztycy. Myślę, że najbliżej będzie najlepiej. Jeżeli komuś ewentualnie by przeszkadzało w nogi, ale nie sądzę, bo ledwo ona tutaj wystaje poza jakby światło sztycy, więc nie sądzę, żeby przeszkadzała.
Ten system clip-on jest bardzo fajny. Myślę, że siodełko będzie odporne na wstrząsy. Dodatkowy pasek na rzep mocujący do sztycy. Naprawdę fajnie to wygląda. Łatwo się otwiera, a jeżeli chcemy wziąć ze sobą, wystarczy otworzyć rzep. Tu mamy taki mały przycisk, trochę to przypomina system w komputerkach rowerowych i ściągamy to. I taki sam system mamy w torebce Aero Wedge Pack Small, który bardzo mi się podoba i coś takiego bym polecił, a patroni będą sprawdzać, jak to działa na dłuższym dystansie. A tutaj mamy moim zdaniem przegranego tego porównania i jest to torebka Scicon 210 Elan System, czyli ta o pojemności 0,21 litra. Jest bardzo mała i pierwsze co, jak ją tylko zamontowałem na siodełko, wiedziałem, że nie chciałbym tego mieć. Naprawdę dużo by to producenta nie kosztowało, by zastosować dodatkowy pasek, który złapałby także wokół sztycy. Przez brak tego paska, więc i dużą oszczędność, ta torebka będzie niemiłosiernie latać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie możemy nic wyjąć z torebki bez ściągania jej spod siodełka, ponieważ ten system jest tak <laughs> zaprojektowany, że pasek otacza nam nasz zamek i tyle. Owszem, niektórzy mogą to uznać za dodatkowe zabezpieczenie, ale cokolwiek chcesz wyjąć, ściągasz całą torebkę. I w końcu ostatnia rzecz, ta pojemność jest minimalna. Tu bym jeszcze wcisnął pieniądze i klucze i już ledwo to domykam, czyli bardzo, bardzo malutka. I przy tej okazji, jeżeli kupujecie, chcecie mieć jak najmniejszą torebkę, nie polecam tej, polecałbym coś z dodatkowym rzepem wokół sztycy. Ale jeżeli chcecie się zmieścić w takiej pojemności, pamiętajcie, to jest 0,21 litra, to no nie stosowalibyśmy raczej dętek, tylko łatki. Wtedy wejdą nam łatki, wtedy możemy tutaj jeszcze coś więcej wcisnąć. No, klucz już wcisnąłem. Nie wiem, co jeszcze tak małego, trudno mi nawet wymyślić, co tak małego <laughs> byłyby się nam tutaj przydało. Problem jest taki, że jeżeli jeździmy na kołach bezdętkowych, to naprawa gdzieś tam kapcia w terenie oznacza włożenie dętki, więc dętka w takiej sytuacji będzie potrzebna. Ewentualnie jakaś super lekka, lateksowa, cieniutka dętka 29era, nie wiem, czy by tutaj weszła, to jest 26 cali, przypominam. No i w końcu trzecia wada to cena. Ta kosztowała $7, czyli powiedzmy niecałe 30 zł w przecenie, natomiast ten sam model z zielonym tutaj, z zieloną obwódką kosztował ponad 16,94, czyli prawie, liczmy prawie 70 zł, tak? 17 razy 4, no prawie 7 dych za coś takiego. Brak jakichś systemów bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o widoczność, nie ma tutaj odblaskowych tasiemek. Brak możliwości zamontowania światełka. To są funkcje, których tu brakuje, więc macie dodatkowe też rady dotyczące kupowania takich torebek. No i czas na podsumowanie. Dzięki patronom dochodzimy do bardzo ciekawych wniosków. Wysokojakościowe torebki Topeaka są <laughs> wysokojakościowe. Widać w nich dobre wykończenie, są wyposażone w większość możliwych systemów, jakie moglibyśmy mieć, typu dodatkowe bezpieczeństwo, możliwość zamontowania światełka i mają dobry montaż pod siodełkiem. Zwycięzcą tego porównania na tym etapie będzie zdecydowanie torebka Aero Wedge Pack Small. Wyjaśniam dlaczego. Ma optymalną wielkość, ma bardzo dobry system clip-on, który łatwo się montuje, sprawia, że torebka pod siodełkiem nie będzie latała, będzie bardziej zabezpieczona nawet niż ta. Nie zajmuje dużo miejsca, fajnie wygląda i kosztuje poniżej 70 zł. Jeszcze raz sprawdzam dokładnie, ta kosztowała poniżej 7 dych, co tutaj mi się bardzo podoba. Podobna cena to Topeak iGlow. Osobiście ta sama cena prawie, że. Osobiście wolałbym mieć trochę większą objętość w tej samej cenie niż świecące paski, bo i tak czułbym się, zwłaszcza w dzień, to jest w ogóle niewidoczne, że trzeba zamontować dodatkową lampkę i w tym przypadku zajmujemy sobie akurat miejsce pod siodełkiem i nie mamy możliwości zamontowania lampki, więc to jest też, myślę, że nie do końca pomyślane. Bardzo ciekawy, można by powiedzieć, gadżet, jeżeli chodzi o te paski świecące się czy emanujące jakimś tam światełkiem, ale chyba trochę to jest niewystarczające. To będzie zdecydowany zwycięzca. Natomiast no, mamy też wyłonionego w tym teście przegranego i zdecydowałem, że nie wyślę go nawet patronom. Te zwrócimy do sklepu. Nie uważam, żeby ktokolwiek z patronów mógł być z tego w pełni zadowolony. Brak montażu do sztycy, brak jakichkolwiek systemów bezpieczeństwa, odblasków, brak możliwości zamontowania lampki, brak możliwości wyciągnięcia czegokolwiek bez ściągania spod siodełka, no i bardzo niestabilny montaż. Poza tym prawie taka sama cena, przepraszam bardzo, ta była droższa od tego Topeaka, więc zdecydowanie za droga. Może ta cena była tylko po to, żeby można było zrobić wyprzedaż na tę torebkę, no i ją kupiłem 28 zł, ale uważam, że 28 zł też nie jest warta. Gdyby chociaż miała możliwość jeszcze domontowania do sztycy i lepiej się trzymała, no to na jakieś bardzo drobne rzeczy, super lekka, najlżejsza z tych wszystkich i najtańsza mogłaby być jakąś ciekawą ofertą. W takim wypadku nią nie jest. Serdeczne dzięki dla patronów. Dzięki Wam możemy testować takie rzeczy. Nie musimy <laughs> prosić o wysyłanie nam rzeczy. Możemy je zużyć, możemy je zniszczyć. I teraz kilka z tych modeli Wam wyślę, te odsyłamy do sklepu, a zwrócone pieniądze wykorzystamy na kolejne zakupy. Kolejny odcinek sponsorowany przez przez naszych patronów. To też już na czasie w tym momencie. Tylne lampki, od razu Wam mówię, że będzie ciekawie, mam już je w studiu, jeszcze na jedną tylko czekamy, bo jakoś w trzech turach one przychodzą, będzie to myślę też bardzo fajny odcinek. Serdeczne dzięki za obejrzenie, wspierajcie patronowe odcinki polubieniami i zapraszam Was do dołączenia do naszych patronów. Niektórzy z Was zaraz dostaną ode mnie maila z zapytaniem o Wasz adres. Trzymajcie się ciepło, cześć!